Holistyczny rozwój osobowości. Co to w ogóle oznacza to słowo holistyczny, czyli holizm? Holizm to słowo, które pochodzi od greckiego słowa holos i po prostu znaczy całość. Użyteczną definicją holizmu jest podkreślenie całości przy jednoczesnej świadomości tego, że części składowe są od siebie zależne. Co to są za części składowe? Częściami składowymi holistycznego rozwoju osobistego jest nasze ciało, jest nasz umysł, jest nasza dusza. I to, że one wzajemnie na siebie wpływają. Główną rzeczą, która łączy te wszystkie koncepcje rozwoju osoby, osobistego jest to, że zaczynają się one od wewnątrz. Wszystko, co jest w nas samych, się tak naprawdę liczy, a branie odpowiedzialności za swoje zdrowie psychiczne, duchowe, fizyczne, emocjonalne jest najlepszym podejściem, jakie możemy osiągnąć, aby uzyskać trwałe samodoskonalenie i sukces w życiu. Chodzi więc o osobisty wzrost i rozwój i tak długo, jak będziemy brać pod uwagę całego człowieka i jego otoczenie, tak długo będzie on holistyczny. Pod względem fizycznym nasze życie składa się nie tylko z naszych ciał. Nasze ciała są, powiedzmy, miejscem dla duszy. Kiedyś usłyszałam takie fajne zdanie, że nie jesteśmy istotami fizycznymi mającymi duchowe doświadczenia, ale istotami duchowymi mającymi fizyczne doświadczenia. Pod względem duchowym duch jest duszą. To jesteś prawdziwy ty. Duch potrzebuje odżywienia, aby prowadzić cię, prowadzić nas we właściwym kierunku. Intuicja jest połączona z twoim duchowym ja. Jeżeli modlitwa jest rozmową ciebie z Bogiem, to intuicja jest rozmową Boga z tobą. Część mentalna to wszystko to, co dotyczy umysłu. To proces myślenia, to wszystkie rzeczy, których jesteśmy świadomi lub nieświadomi. Ja uważam, że zdecydowanie jesteśmy w stanie wpływać na nasz stan psychiczny. Afirmacje są świetne do wpływania na nasz umysł w kierunku odpowiednim dla nas, w kierunku, w którym chcemy, aby nasz umysł podążał. I tak samo jest z podejmowaniem różnych celów. To też skierowuje nasz umysł w kierunku, rozwija nasz umysł w kierunku, w którym chcemy, aby zmierzał. Nawet wyznaczanie celów jest sposobem na kierowanie swoim umysłem. Najważniejszym jest, aby uświadomić sobie, że elementy składowe naszego rozwoju osobistego idą razem i wpływają na siebie nawzajem. Co więcej, każdy z nich wymaga pozostałych I tworzą one razem holistyczną całość, czyli Twoje życie, życie każdego z nas. Skupiajmy się na całości informacji, a nie tylko na jednej części. Zgłębiajmy informacje z różnych dziedzin życia, bo to stopniowo łączy się w całość i tworzy zdrowe życie. Skupmy się na samouzdrawianiu. Tylko my jesteśmy odpowiedzialni za nasze życie i tylko my jesteśmy w stanie je poprawić. Inni mogą nam pomóc, ale pragnienie musi pochodzić tylko od nas, z naszego serca i praca musi być wykonana osobiście przez nas. Nikt za nas tego nie wykona. Przyjmujmy informacje, przyjmujmy wiedzę, ale musimy je zastosować w naszej osobistej sytuacji. Kluczem jest osobista odpowiedzialność. Holistyczny rozwój osobisty rozpoznaje podstawową przyczynę problemu, czyli nie skupia się tylko na symptomie. Skupmy się na swojej mentalnej zdolności do osiągnie-, do osiągania wszystkiego, czego pragniemy. Wszystko zaczyna się od myśli. Przodkiem każdego działania jest myśl. Dlatego jeżeli coś trzeba poprawić, zacznij od swoich myśli, czyli tak zwanego źródła problemu. Myśli są źródłem problemu. Myśli są przyczyną źródłową. Tak pod wieloma względami opisałabym w skrócie rozwój osobisty, szczególnie całościowy rozwój osobisty, czyli holistyczny rozwój osobisty. Rozpoznajmy połączenie umysłu z ciałem. Wpływają one na siebie w równym stopniu. Niemożliwym jest posiadanie przygnębiających myśli, jeżeli robimy coś radosnego. Wyobraźmy sobie, że tańczymy do pozytywnej muzyki, że uśmiechamy się i niemożliwe w tym momencie byłoby posiadanie przygnębiających myśli. Ja często namawiam do tego, że jeżeli mamy słaby nastrój, to żeby mm, spróbować właśnie uśmiechnąć się i w ten sposób wpłynąć na poprawę jego, bo naprawdę to gryzie się ze sobą. Naszemu mózgowi wysyłane są informacje, że no wcale nie jest tak źle i zaczyna on postrzegać rzeczywistość w zupełnie inny sposób. W drugą stronę działa to bardzo podobnie. Jeżeli zmienimy nasze nastawienie, nasze myślenie, nasze ciało również pozytywnie nam na to odpowie. Możemy skupić się na pomaganiu innym, w pomaganiu sobie. Narzędzia i pomoc są w porządku, ale nie zapominajmy, że ostatecznie odpowiedzialność za nasze życie spoczywa tylko na nas, na nikim innym. Jeżeli ktoś polega na pomocy innych ludzi, niezależnie czego to dotyczy, na pomocy finansowej, mentalnej, emocjonalnej, duchowej, przez zbyt długi czas staje się niestety kaleką i nie jest w stanie wziąć odpowiedzialności, prawdziwej odpowiedzialności za swoje życie. Holistyczny rozwój osobisty prowadzi ludzi w kierunku, który oni sami wybrali, więc musimy wziąć odpowiedzialność za swoje życie i nadać naszemu życiu ten kierunek. To tyle ode mnie na dzisiaj. Spróbujmy nadać naszemu życiu kierunek. Weźmy za nie odpowiedzialność. Rozwijajmy umysł, duszę i ciało. Skupmy się na całości. Jeżeli odcinek Wam się podobał, zapraszam do subskrypcji i dajcie znać. Przede wszystkim, czy zwracacie uwagę na siebie pod względem całościowym. Czy myśleliście o tym w ten sposób? Do następnego. Cześć.